Socjologowie twierdzą, że rodzina to najważniejsza, podstawowa grupa społeczna, na której opiera się funkcjonowanie całego społeczeństwa. Dzięki niej możliwe jest wprowadzanie dziecka w świat kultury, zaspokajanie emocjonalnych potrzeb człowieka, w tym potrzeby bezpieczeństwa oraz rozwój osobowości. Niestety we współczesnym świecie istnieje wiele czynników destabilizujących funkcjonowanie rodziny. Jednym z nich jest uzależnienie od alkoholu, choroba, na którą cierpi nie tylko alkoholik, bo dzieje się tak, że alkoholizm w destrukcyjny sposób wpływa na życie członków rodziny. Jak temu zaradzić?
Najlepiej, jeżeli pojawia się jakiś problem w rodzinie, no to najlepiej z takim problemem zgłaszać się jak najwcześniej. Im wcześniej, tym lepiej. Wtedy ta osoba, która doświadcza przemocy albo jakichś zachowań agresywnych, ma więcej siły do tego, żeby się temu przeciwstawić, żeby pójść do specjalistów i jakoś próbować ten problem rozwiązać. My tutaj staramy się przede wszystkim wspierać te osoby, które doświadczają przemocy. Mamy zatrudnionych psychologów, specjalistów pracy z rodziną. Też świadczymy pomoc prawną. Jeżeli jest też taka potrzeba, to udzielamy schronienia dla tych osób. Mamy tutaj piętnaście miejsc noclegowych dla kobiet i dla kobiet z dziećmi. Także jeżeli jest taka konieczność, to również one mogą tutaj przez jakiś tam krótki okres czasu u nas zamieszkać. Ważne przede wszystkim jest to, żeby zapewnić im bezpieczeństwo i też, żeby próbowały, staramy się im pomóc w tym, żeby odzyskiwały wiarę w siebie, pozytywny wizerunek własnej osoby. To jak gdyby pomaga do tego, żeby dalej coś robić z tym problemem.
Wszyscy borykamy się z jakimiś problemami, ale najczęściej dzieje się tak, że normalnie funkcjonująca rodzina potrafi sobie z nimi poradzić. Kiedy jednak mamy do czynienia z uzależnieniem od alkoholu i kiedy jest ono źródłem przemocy, wtedy warto szukać pomocy u specjalistów.
Tutaj jak gdyby trzeba rozdzielić konflikt od przemocy. Konflikt w rodzinie jest czymś naturalnym i on występuje w całym życiu naszym społecznym, i w pracy, i też gdzieś tam między dużymi jakimiś grupami społecznymi, i również właśnie się zdarza, może zdarzyć się też w małżeństwie. Jest czymś on, naturalnym i jeżeli ludzie próbują tutaj jakoś się dogadać, znaleźć jakieś rozwiązania, to nawet ten konflikt może w przyszłości integrować ich małżeństwo i ich rodzinę. Natomiast jeżeli mówimy o przemocy, no to wówczas jest to już zjawisko inne. Ktoś próbuje kogoś sobie podporządkować. Tu nie ma już partnerstwa, tylko ktoś stara się ustawiać inne osoby w rodzinie według swoich pomysłów i też stara się je przymuszać, szkodząc im. Jeżeli chodzi właśnie o tę sytuację, bo z jednej strony właśnie pomagamy też w sytuacji konfliktów małżeńskich, rodzinnych, próbujemy jakoś je rozwiązywać, albo poprzez właśnie takie konsultacje, terapię małżeństw i to jest jak gdyby jedna forma pomocy. Natomiast kiedy już dochodzi do przemocy w rodzinie, to przede wszystkim staramy się pomóc osobie, która doświadcza tej przemocy. Przede wszystkim udzielić jej wsparcia we wszystkich możliwych zakresach, bo ona jest tą, tą stroną właśnie, która jest poszkodowana i przede wszystkim pomagamy jej. I ona jak gdyby decyduje, ta osoba, o tym, z jakiej pomocy chce skorzystać. My nie, nie rozwiązujemy za nią jej problemów, my ją tylko wspieramy, mówimy, o jakie są możliwości. To ona jest tutaj podmiotem tych wszystkich działań, jakie podejmie. I te osoby, które do nas trafiają, znajdują bardzo różne rozwiązania. Natomiast jeżeli chodzi o, o tutaj właśnie o tą pomoc, która wobec osób, które stosują przemoc, tutaj nie, nie prowadzimy takiej konfrontacji między jedną stroną a drugą. Te osoby tutaj nie mają kontaktu, są tu pomieszczenia wydzielone dla tych osób, które stosują przemoc, ale również im umożliwiamy, taki jest zamysł Krajowego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie, żeby również tym osobom pomóc, żeby ich nie zostawić z tymi swoimi złymi nawykami, które często gdzieś wynieśli z dzieciństwa, często też są poranieni, więc dać im również szansę, że jeżeli chcą zmienić swoje życie, to również jest taka możliwość.
Jak podaje Państwowa Agencja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, przemoc domowa i poważne zaniedbania wychowawcze mogą występować w związku z alkoholem nawet wtedy, gdy nie występuje jeszcze klinicznie zdiagnozowane uzależnienie od alkoholu, lecz jedynie okresowe lub agresywne upijanie się dorosłych członków rodzin. Przyjmując, że w Polsce żyje około siedmiuset do ośmiuset tysięcy osób uzależnionych od alkoholu, liczbę niepełnoletnich dzieci alkoholików możemy określić na około dwa miliony, z których co najmniej połowa żyje w sytuacji drastycznie zagrażającej ich zdrowiu i rozwojowi.
Nasze audycje profilaktyczne oglądać można codziennie na antenie T V Białystok, na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Białymstoku w w w kropka bialystok kropka p l, zakładka Zdrowie, profilaktyka uzależnień oraz na portalu społecznościowym Facebook, YouTube i Twitter.